Zobaczcie, jak mocno osadzone ma dzik zęby. Tu już się pobawiłem w dentystę, ale zobaczcie, jak głęboko ma osadzony ząb. Bardzo głęboko. To jest ten ząb. Jaja, co? Bardzo głęboko mają dziki osadzone zęby i kły. Fajeczki mniej są osadzone, no są grubsze. Ale tu, żeby wyciągnąć kieł, trzeba bardzo dużo siły. A tu zobaczcie, jak głęboki i długi jest ząb dzika. Bardzo długi i bardzo głęboko osadzony. I bardzo ostry. Trzeba uważać na te szabelki. Choć to nie małe, to małe szabelki, no ale skórę przetną bez problemu. Tak to wygląda.